Cześć, siemanko, z tej strony Deleted i dzisiaj witam was na nowej serii na kanale, którą będę prowadził wraz z Maćkiem. No i tak, na początku zakupimy sobie landy i zaczniemy prawdopodobnie orać, także to ja się biorę za kupowanie. Wykupimy sobie 17 i 16. Ok, i mamy równiutkie 25 tysięcy na koncie i z takim saldem będziemy zaczynać serię. Tak, Maciek?
Tak jest.
Dobra, no to co? My się zabierzemy za robotkę. Tutaj mamy taki sprzęcik. Możecie sobie zobaczyć. Co, dobra, to my ruszamy. A ty co będziesz robił dzisiaj, Maciek?
Ciapek odpalony już. Wyjeżdżamy w pole.
Fajnie, że światła w tym traktorze nie... Aha, działają, ale nic tu nie widać na tej mapie. Dobra. Tu jeszcze mamy, o, beczkowóz mamy. Tutaj rozrzutnik. Dobra. Zaczniemy sobie orać od tego pola. Mamy pług trzyskibowy, jak możecie zauważyć. I postanowiliśmy, że będziemy mieli równy hektar pola i będziemy się rozwijać tak dosyć szybko, tak?
No chyba tak najlepiej będzie.
No. Aha, jeszcze Maciek, jak robimy z ziemię damy na szybką, a jak trudności gospodarcze? Na normalny czy na szybki? Jeśli na łatwy.
Chyba na łatwy, żeby tak, bo na takich małych polach to też będzie trochę ciężej tak się szybko rozwinąć.
No, że to też... No. No i mamy takie same traktory. No nie takie same, ale troszeczkę inne. Macie...
Podobne mocą.
Tak. No i sobie poramy. W dzisiejszym odcinku myślę, że poramy całe pole i jeszcze trochę wyjedziemy Władimircem pokultywatorować pole. W następnym odcinku będzie prawdopodobnie sianie. Trzeba od świtu zaczynać, żebyśmy zdążyli zasiać pola. Tak, Maciek?
No, bo zaczynamy od ostatniego dnia lata.
Nie mamy późno lato.
A jakbyś jeszcze włączył stręcz farmera na chwilę.
Dobrze. Już. No tu widzę, że szybko ta orka leci.
No i elegancko się pora na szybkości. Tak sobie dojedziemy, dobra. Tu już ktoś kukurydzę zasiał, tam też już kukurydza dojrzała. Już będą kosić za niedługo kukurydzę. Ja mam gospodarstwo ze świniami, Maciek sobie zbudował z krowami. Powoli będziemy działać w tym kierunku, żeby kupić jakieś świnie czy krowy.
Bo zaczynamy bez zwierząt.
Tak, nie mamy zwierząt. No i postanowiliśmy, że będziemy z taką kwotą na koncie zaczynać. Żeby też to nie było za nudne, że mamy zero pieniędzy na koncie i trzeba wszystkie zboża sprzedać, żeby coś zarobić.
O chłopie, co to się stanęło? 60 na dachu.
No co tam? To nieźle. Może słychać moją klawiaturę w tle, ale już na następnym odcinku będę grał na kierownicy, prawdopodobnie. No jeszcze trzecie kółeczko robię, wiesz? Tu mogą być lekkie ścinki, jeszcze mam program chyba źle ustawiony. Ale to myślę, że wybaczycie. A jak się ta seria będzie nazywała? Możecie pisać jakieś propozycje w komentarzach. A my na co wpadliśmy?
Rolnicy z Kolonii, bo na kolonii gramy, to taki
Tak.
nawiązanie
A wiesz, co mnie boli w tym Fergusonie?
mogłoby być. Co?
Że on nie ma świateł. I w ogóle praktycznie nie ma dźwięków, jak z górki jedzie. No ale fajnie orka idzie. Tutaj mam jakieś ściernisko ścięte. Sieczka jest, leży na polu. No i lecimy.
10 po było, jak zaczęliśmy?
9.
Chyba coś takiego.
No, pierwszy odcinek to zrobimy troszeczkę krótszy, żeby zobaczyć, jak się przyjmie w ogóle seria. Szybko leci ta robota, tak wam powiem. Pługi jeszcze mamy trochę za małe, ale później coś się kupi jakieś na pewno. Po żniwach jakiś lepszy sprzęt. Może jeszcze nie po tych żniwach, po następnych albo jeszcze po następnych. Myślę, że z 3 sezony będę miał ten traktor i sprzęt. Jak myślisz?
No jeszcze na pewno chwilę trzeba poczekać.
No.
Orka to szybko leci. Ja już ci powiem tak szczerze, że prawie nie, na połowę pola to jeszcze nie mam. Już czwarte, piąte kółeczka.
Dopiero wyjeżdżam, bo były małe usterki.
No. Pukaj się całą grudzi, wiesz?
Dopiero pierwszy przejazd robię.
No bo ty tam gdzie za domem robisz?
Za domem teraz robię, no.
Ja mam 3 pola i Maciek ma tak samo 3 poletka. Tutaj jedno koło mnie. Tam dalej. A jak widzicie, liche rolnicy, wszystko pousychało. Rzadko kto, który wykosił jakieś zboże. No i gramy na seasonsie. Lecimy. Dobra, to może przejdziemy się do sąsiada, zobaczymy jak mu tam robota idzie, jaki sprzęcik ma.
Mimo że trójka puch, to nawet szeroko wjeżdża.
No właśnie. Te
To coś ten ciągnik podnosi trochę.
trzy takie bruzdy wyorujemy.
Jakieś grudy chyba są w tej ziemi, bo kamienie jakieś, bo
No, fajnie idzie ta robota, ci powiem.
podnosi go trochę.
Tutaj prasy nie mam na swoim gospodarstwie. Myślę, że sąsiad przyjedzie mi tu porobić belki. Która mamy, tak widzicie, będzie czym zwozić. Sąsiad ma krowy, to na pewno mu w sianokosach pomożemy. Tam w owijaniu belek, zwożeniu na pewno będzie jakaś pomoc. Kiszące. No tu trochę ziemi wyorałem.
Kiszonki to na pewno na razie nie będzie, bo mnie nie stać na... Nie wiem, mógłbym orkan kupić, ale
Takim orkanem to trochę ciężko, wiesz.
to trochę by było czasu. Więc może ja na razie pójdę w kiszonkę z... No chyba, że będę robił kiszonkę z trawy.
No tak też można.
Z siana.
Też możesz kupić zbierajkę i na silos sobie później robić, co nie?
Siano kiszonkę zrobić też. No właśnie, tak myślałem, żeby zbierajkę jakąś albo pożyczyć od kogoś, bo
No już
raczej trawy nie będę tak dawał takiej zaraz po skoszeniu.
mamy 10 minut, ci powiem.
FPS-y się trzymają.
Idzie jakoś, idzie.
No. No już ci prawie powiem, że już za niedługo skończę. Myślę, że do 15 minut się wyrobię z tą orką.
I co potem to będziesz zaraz wiedziesz to jakimś kultywatorem, czy co zrobisz potem, czy następna orka?
Zobaczymy jeszcze, bo nie wiem, które pole jeszcze orki wymaga, wiesz?
Aha. Ja na razie chyba tu mam jedno skultywatorowane, już nie wiem jak tamto jeszcze co dokupiłem. Trzecie moje pole, czy tamto jest do orania, czy nie.
Ja sobie tu czekaj, pojadę sobie na 3.
Tak to bym sobie zorał wszystkie pola.
Sobie zobaczymy, które pole wymaga orki moje. Moje żadne nie wymaga orki, to tylko wapna wymaga i orki. A tak to żadne niczego nie wymaga. No to myślę, że pojadę tak na pościernisko skultywatorować. A myślę, że to większe jeszcze zoramy. A to mniejsze skultywatoruję jeszcze. Może się uda na odcinku. No już tu. Mało to zostało poletka. Później będą jakieś siewy na pewno. Jakieś nawozy. Jakaś robota pójdzie chyba, co? Tu widzę, że...
No, potem po siewach pewnie pójdę w... Nie po siewach, tylko już po nawozach pewnie. Myślę, że gdzieś w pierwsze dni wiosny pewnie sianokosy trzeba będzie zrobić. Może gdzieś koło drugiego, trzeciego dnia.
Ja nie wiem, na czym ten pług się ogólnie trzyma. Bo te łapy są trochę za bardzo rozsunięte, tak mi się zdaje. Pług w powietrzu lata, ale... Ważne, że jest fajny Ferguson.
Potem masz Grudziądz za 3 skiby.
Taki zieloniutki, piękny. Prawie jak mój, tylko że ja mam dwie skiby. Ogólnie myślę, że kiedyś muszę dokupić sobie ten drugi pług i zrobić takie gospo... No, taką akcję jak u siebie. Trochę mi na skos wyszło. Ale to się wszystko wyrówna. O, już się prawie wyrównało. No jeszcze ci powiem, że mam dwa przejazdki. Tu kogucika mamy, mruga sobie pięknie.
Elegancko.
Ja tu na 60 nadmuch puściłem sobie, bo zimno trochę.
No to ja z otwartymi drzwiami jeżdżę.
A nie, 19 stopni jest.
No, 22 na sianie. Tu elegancko sobie już. Jeszcze raz i koniec. Tak mi się zdaje przynajmniej. Nie no, zabiorę to na raz. Już poprzeczniaka sobie zrobimy i zostawimy na traktor i chyba Władka odpalimy. Tylko czy ja tym Władkiem tam wyjadę? Lecimy sobie z krajniaka, czy tam poprzeczniaka. Cyk i lecimy. Elegancko. Tu na dwa się zrobi. Myślę, że będzie ok. Tak, ok, będzie, wyjdzie. Wyjdzie, a jak? Czemu ma nie wyjść? Trochę wolno ten Władek cofa, ale to jest 8 km. Nie wiem, czy to wolno, czy...
Zwłaszcza właśnie w farmingu to po 10 cofają.
No to ten traktor właśnie cofa 8. I elegancko, no. Ta robota idzie jak nie wiem. Zaczęliśmy od 6. Dobra.
15 minut już jest czasu. Ja tutaj myślę, że już połowę pola
No już ostatni przejazd akurat lecę.
zaorałem.
Tak też jeszcze będzie kultywatorowane albo włóczone. Po tym także
I przebiegnę szybko zobaczyć, czy na tym polu mam do orki pole, czy to jest... Już mogę kultywatorem jechać. Czy to podsianie już jest gotowe?
jeszcze się cofniemy kawałeczek. Dobra. Lecimy teraz tu, walniemy skrajniaka i odpalamy Władka.
Ja to też tutaj chyba na to, ściernisko to też właśnie wjadę jakimś kultywatorem, wydaje mi się, bo
Tutaj na raz zrobimy. No. Zawsze szybciej, co nie? Już masz gotowe podsianie.
no zawsze szybciej, a jak nie wymaga orki na razie, to lepiej nie orać, bo potem jeszcze jak wszystkie pola wywali do orki, to
Tu jeszcze malutki mijak, dobra. Lecimy, tu sąsiada pole zasiane. Jadę zobaczyć, czy wyjadę w ogóle Władkiem, bo nie wiem, czy mi się uda. Musiała.
siemano.
Lecimy. 15 minut, tak no, mówiłem, że 15 skończę.
Dobra, staniemy na razie sobie nim tutaj. Opuścimy sobie pług. Dobra, wyjdziemy sobie. No, Władkiem raczej wyjadę. Tu siewnik mam odpięty. Dobra, odpięty. W ogóle nie wiem, czy dźwięki gry będą dobre. Ale raczej powinny być dobre. Dobra, tutaj światełka zapalimy. Wyjdziemy sobie. Zamkniemy jedne wrota, otworzymy drugie. Tylko jeszcze tak, czy ten kultywator da radę z moim traktorem, czy nie za bardzo? Raczej da. Jak nie, to troszkę przypał.
A siewy czym? Władkiem będziesz robił siewy?
No. Sobie podepniemy, dobra.
Masz poznaniaka w sumie to.
No, ja tu teraz gówno będę leciał, wiesz? To jest wolne, wolne, dobra, to lecimy. Drzwi ukradli w ruskim. Napiszcie, czy ktoś nie chce sprzedać drzwi. No i jesteśmy już na polu. Tutaj pszenica uschnęła nam, niestety, w tamtym sezonie. Zrobimy sobie tak, że tutaj będziemy nie orać. Okazało się, że to pole już mamy skultywatorowane. To największe nasze pole. Także w sumie super. To jeszcze tylko to nam zostało i będą siewy. A Władek daje sobie radę z tym kultywatorem. Leci ostro. Cyk, cyk, podniesiemy. Się zakręcimy. Lecimy. To się to się powiem z krajniaka też zrobi. Siewy będą w następnym odcinku. Będziemy siali pewnie ruskim. Tu trzeba na drogę trochę wyjechać, to trzeba się rozejrzeć. Dobra, do góry. Tu jeszcze mamy trochę naszego lasu. Widzę, że ktoś tu jakiegoś se krzaka ukradł już. Ale no to trudno, nic się nie poradzi. Może na święta ktoś jakąś choinkę sobie wziął. No, w polu to można zgasić światełka. Bo ogólnie gramy na czasie, na jakim gramy? Na 5 chyba, co?
To może na 5, żeby to jakoś szybciej leciało.
No dobra.
Coś zmieniała ta pogoda i tak dalej.
Co?
Żeby się zmieniała pogoda i wszystko.
No. No to co? Coś pompa mi nie działa w tym ruskim.
Coś będzie trzeba go albo naprawić, albo sprzedać. Dobra. Lecimy już tutaj, nie będziemy jeździć. Fajny ruski, fajny agregacik mamy. Tutaj elegancki. Możesz przyjść zobaczyć, jak nam idzie robota. No idzie Zbychu. Patrzy się już.
Ładnie, ładnie.
Elegancko, co nie? No coś ta pompa nie domaga. Ewidentnie. No to sobie akurat skończymy to pole i zakończymy odcinek. Będzie trzeba go naprawić albo sprzedać, no trudno. Pompa nie domaga. Długo strasznie opuszcza, wiesz? Nie wiem, dlaczego tak jest.
Aha.
Albo ma ciężar bardzo duży, albo jak.
Może być ciężar w sumie.
No. Ale to też ma chyba 38, 35 koni zapotrzebowanie mocy. A Władek ma 35. Tego co tam widziałem w opisie. Znowu? Nie, teraz mi normalnie puścił. Jak światełka muszę mieć włączone, bo mało co widać. Jeśli chcielibyście jakąś inną seryjkę z singla na przykład, to piszcie śmiało w opisie, w komentarzach, w opisie. W komentarzach i coś pomyślimy. Albo coś na większe maszyny. Jakiegoś PGR-a. Myślę, że na pewno kiedyś jak ogarnąłbym internet albo ten, albo jakiś lepszy sprzęcik, to byłyby live'y do ogarniania seryjki. Co myślisz, Maciek?
Teraz to ja myślę o tym, żeby mi znowu się 60 nie zatrzymała, bo teraz nie wiem dlaczego, ale oram mi tu nagle kręci, kręci. Ale jak
Coś może też nie domaga.
no, może tak być. A co do tych live'ów, no to fajnie by było, jakby były.
No. Wiesz co, bo ja chyba będę musiał klawiaturę zmienić na tą zwykłą klawiaturę i na odcinki była taka, bo bardzo ją słychać.
Za 22 minuty mam filmu. Elegancko. No i kończymy. Podnosimy agregacik. Kogucika łączymy i lecimy na farmę. Na światełka, bo jeszcze lampy świecą. Albo sobie staniemy i sobie fotkę jeszcze cykniemy. Również witam w kolonii F11, szybko.
Turka musi być.
O, cyk. Cyk. Albo z koguta jakby się... O, nie, udało się, dobra. To lecimy, nic. Lecimy.
Ja orkę skończyłem.
No ja też ci powiem. Teraz kultywatorowanie. Jeszcze myślę, że zawitam u ciebie na chwilę, wiesz? Migaczek, szybko. I kultywator chyba mogę odstawić. Myślę, że mógłbym go odstawić. Odstawię go tu pod brzeg. Jeszcze opryskiwacz mamy. W razie jakiejś potrzeby. O! Dobra. Staniemy sobie, zgasimy. Światło oczywiście jeszcze trzeba zgasić. Lecę do ciebie tam zobaczyć, jak ci idzie praca. O, właśnie sąsiad przyjechał z pługiem.
Słabe hamulce do wymiany chyba.
No, dobra. Także to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli ktoś <laughs> chce, może zostawić suba, łapkę w górę, napisać pozytywny komentarz. Napiszcie, czy chcecie więcej filmików z tej serii. Siema!